Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Andecy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym w sumie odcinku z gry Among Us, a jest ze mną dzisiaj, moi drodzy, wyborowa ekipa, bo jest Merka.
Jestem.
Jest Guga.
Jestem.
Jest Esen.
Jestem.
Jest Peter.
Jestem.
I jest Wojtek.
Aha, ja na końcu jestem.
O!
Ej, ciekawe, aż to powie.
Moi drodzy, generalnie sprawa wygląda tak, że teraz będzie drugi mecz Asi. Dopiero w życiu. Także, jakby co, to pamiętajcie, nie krzyczcie na nas, my się bawimy i gramy dla relaksu, żeby było wszystko jasne. Także lecimy z koksem. Pamiętajcie, słuchajcie, żeby się wyciszyć. No i co? Myślę, że życzymy sobie powodzenia chyba, nie?
Powodzenia.
I
Powodzenia.
Lecimy.
Nie mordujcie nas!
<laughs>
Okej.
Komu w drogę, temu szkło w nogę! Jej, w końcu mogę zagrać! I'm so happy! A ponieważ mam aureolkę, to mam nadzieję, że będę poza wszelkimi podejrzeniami. Jestem niewinna i czysta jak czystej krwi mutant z kosmosu. Czyściej się już nie da. No co, mam białe niepokalane ciałko? Mam. Mam aureolkę? Mam. <laughs> Czuję się normalnie jak Tommy Lee Jones w Ściganym. Ja muszę zacząć robić jakieś taski, bo mnie jitną w kosmos, zanim zdążę powiedzieć tabaluga. Nie wiem, dlaczego Wojtuś zrobił się niewidzialny. I co się dzieje? Powinnam biec chyba naprawić oświetlenie. A na miejscu ktoś zastosuje metodę cukierek albo psikus. <laughs> Ale podoba mi się, że umieścili wszędzie dekoracje na Halloween. Pytanie, czy na święta Bożego Narodzenia też coś takiego zrobią. Byłoby fajne. O, z oświetleniem chyba już finito. Dziwne są te taski. Wow, jakie zgrupowanie. Ja chyba nie muszę mówić, że nie mam bladego pojęcia, co się dzieje. Ja nie potrafię kłamać, nie znam mapy. Maciuś zrobił mi przed nagraniem taki przyspieszony kurs zasad, ale chyba go rozczaruję swoją postawą i stanę się public enemy number one. Ach, ale nie wierzę, że w końcu mogę zagrać i to z taką grupą. <laughs> O, Tomuś. Hello. Hello, Tomuś. Tomuś pracuje czy sabotuje? On i jego smerfi cyklopopies. To jest podejrzane. Oh my god! In heaven. I'm dead! No!
Halo?
Słyszycie mnie?
To nie Wojtek.
Słyszymy cię. To nie Wojtek, ale Wojtek już nie ma głosu, ej!
Halo? To nie rzutuje, że się nie spodziewałam.
Ja też się nie spodziewałem.
Ja też nie, bo obstawiałem Wojtka.
Ale widzę, że Peter zgłosił. Peter, halo?
Myślałam, że to ja zginęłam. <laughs>
A.
<laughs>
No!
Okej.
No, Peter, co widziałeś?
My byliśmy ja, Tomek, Asia, w tym jest takie pomieszczenie na dole samym.
Tam rozdzielnia?
W storage?
Taka rozdzielnia jakby była.
Prądem?
Wchodzisz tam dalej, są takie skrzynki, meble, takie kabelki, tam dalej jest takie jeszcze zawółek.
No to w elektryczniaku pewnie byliście, no.
Tak.
Dokładnie.
Ja mam... Aha, no.
Mam alibi.
<laughs>
<laughs> Byłam z
Ja
Mam alibi.
Tomkiem.
wiem, że mijałem Wojtka z Maćkiem, a teraz Wojtka nie ma.
Ja chcę powiedzieć, że mam alibi, bo byłem z Gugą w adminie, Aga robiła kartę, a ja robiłem upload plików.
Tak, ale gdzieś zginąłeś, Maćku, na chwilkę.
Nie, no stałem tam cały czas i jak stałem, jak skończyłem uploadować, to nagle wywaliło mi, że jest koniec, że jest ciało znalezione.
Mhm.
No, tak, Tomku, jeżeli mnie wyrzucisz,
A gdzie było ten dead body?
A co się martwisz, że cię już wyrzucę?
I ja później,
Gdzie było dead body?
to zostanę niewinnie oskarżony.
Halo, gdzie było dead body?
Halo. Nie wiem, nie widziałem.
i ja później jak wyszedłem z tego miejsca, gdzie byłem z Tomkiem i Asią, to wtedy poszedłem tam na prawo, prawo na lewo, tak, na lewo.
No, do
Prawo na lewo.
<laughs> I tam, tam był.
reaktora, no. Aha, no to mnie tam w ogóle nie było. Słuchajcie, my szliśmy z Gugą od Shieldsów koło Communication Roomu. Ja poszedłem zrobić na dole śmieci, Aga poszła do góry. Ja się zakręciłem dwa razy, poszedłem do góry i Aga robiła kartę w adminie, ja robiłem upload plików. Nikogo więcej nie widziałem. Esen stał koło mnie w O2 wcześniej i jakoś tak też się dziwnie zakręcił, słuchajcie, koło mnie, nie wiem.
Aha, dobra, on się wybiera, ja już stawiam. Ja sobie obstawiam. A co?
No, stawię, ty mi możesz postawić loda.
No. Ty możesz zrobić. Ja już obstawiłem.
Tomku, jeżeli mnie wyrzucisz, będziecie mieć dalej impostora w grze. I to ci przysięgam.
No to trudno.
Przysięgam ci na twoją Cleo Donatana.
O, trudno. Jezu, jedna osoba mniej.
Ej.
Nie, ja skipuję, bo nikogo nie widzi. A nie, poczekajcie, jak Esen zagłosował pierwszy, nie, to jedna Esena w takim razie.
Ja głosuję, a co? Ja mam podejrzenia.
Dobrze, miej podejrzenia. Proszę bardzo.
Ej, a tutaj da się, bo jak oglądałem nie odcinki, to da się jakoś tutaj teleportować?
Ej.
Da się wentami to robić. Jeżeli ktoś jest impostorem, to się teleportuje wentami. I jeszcze taka mała uwaga. Jeżeli ktoś już jest trupem, to jako duch musi robić dalej zadania, żeby drużyna wygrała. Tak.
I teraz tak zakręciliście, Maciek z Tomkiem tak zakręcili, że nie... Boże, i co teraz?
Aga, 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 przysięgam ci na twoje buty. Nie jestem impostorem. I promise you, girl. Naprawdę.
To może ktoś się właśnie tepnął, ale dobra.
No to kogo widziałem?
Ja skipuję.
No i... Chyba jest remis na szczęście.
Nie wiem.
SN. SN.
Ej, Asia, a dlaczego na mnie?
Nie, czekajcie.
Przecież byłem z tobą.
SN nie...
Ja ciebie nie widziałam, ja widziałam tylko Tomka.
Kuźwa, nie był! Maciek!
Ale ja też nie jestem! Aga, ja też nie jestem!
Wyciszam się.
Dlaczego ja mam feeling, że to Piteros? Ja mam nosa do jego sabotosa. Sister wie najlepiej, kiedy braciszek ściemnia. I chyba ściemnił.
Jeżeli nie mam racji, I'm so sorry, Peter. <laughs> Będzie wielkie ups. Bo Tomek był ze mną, więc na pewno nie on, a nie jego pies, żeby nie było. Peter, ja ci nie ufam. Ale i tak tutaj postoję. Może solidarność plemniku jajników zastosuję w swojej taktyce. <laughs> On wie, że ja nie umiem grać i nie stanowię żadnego zagrożenia. Aha, powiedziała zaraz przed tym, jak jej wbili nóż w najniższą partyjkę pleców. <laughs> Ale on chyba... Dlaczego te drzwi były zamknięte? Peter jest sabotur! No bo kto by je zamknął? Wiecie co, ja chyba zwołam emergency. <laughs> Poobserwuję go jeszcze przez chwilę i zwołam emergency. Patrzcie, mogę być creepy, podglądać, czy ktoś nie wyskakuje z wenta. Znowu zamknął drzwi! To jest Peter, nie no, na bank. Ja jestem stupido, ale nie aż tak. Poza tym, odkąd za nim łażę, to nikt nie zginął. Chyba go mamy. <laughs> Chyba go mamy. Słuchajcie, o, cześć, cześć Guga. A może to Aga? Proszę, nie zabijaj lamy. Please. Błagam, bo ja już jestem głupia, nie wiem, kto zabija. <laughs> Znowu ty głupie kablosy. Chociaż w sumie wolę to, jak dajemy na to tabliczkę mnożenia. Albo jakieś całki. To by było coś. Jestem sama. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Wow, aż dwie maszyny. O co tu chodzi? A to co za jakiś jesienny syf w powietrzu? O, mam zaśmiecać kosmos. Nieładnie. Bardzo nieładnie. A to co będzie? Znowu jesienny syf. <laughs> Znowu jesienny syf. I zbliża się potencjalny oszust tej partii, czyli Peter. <gasps> Dead meat! Kto był różowy? Maciuś? Tak.
Okej, mogę coś powiedzieć? <clears throat>
Yes, please.
Mhm.
Uwaga, Peter spidają przez kafeterię, a poszłam się zeskanować na Midbayu, patrzę, tam jest dead body Maćka. I Peter spidają przez kafeterię do weaponsów, czyli mijałam go i on mógł tamtędy przebiec. Merkę natomiast mijałam koło storage'a, czyli to na pewno jest Peter, ja już głosuję, dziękuję bardzo.
Ale ja byłem cały czas z Merką. Ja cały czas z Asią byłem. Ja z Asią cały czas byłem.
Nieprawda, bo żeśmy się rozdzielili.
I Asia, pamiętasz, że byliśmy cały czas od początku gry i później my poszliśmy w tym
Merka... Kuźwa, ale porobili mnie. <clears throat> No.
Ale później się rozdzieliliśmy chyba.
O2 i w tym O2 byliśmy, no ale ja cię później znalazłem, bo ty poszłaś na górę i ty, a ja robiłem te zadania.
Merka...
No i ty później biegłaś, Guga.
Ja pindolę, ja już mam mindfucka.
Merka, posłuchaj mnie.
No i ty mogłaś w sumie zabić. Jak się da Da się, tak.
No tak, tak, Peter, tak. Słuchaj, patrz Merka, byłam sobie, ciebie mijałam koło storage'a, obiegłam naokoło, nie mogłam dojść do Midbaya, bo jeszcze tam nie doszłam, przechodziłam górą i mijałam Petera w kafeterii. Weszłam do Midbaya, a tam Maciek, czyli Peter zabił. A ciebie mijałam na dole.
Ale ja cały czas byłem z Asią, no to nie zrzucaj na mnie, a ty możesz równie dobrze, nie wiem, zgłosić też ciało.
Nieprawda. Dobrze, tak. Merka, uwierz Peterowi, przegrasz.
Ej, siostro, nie, naprawdę.
Tak, patrz, wchodzi ci na ambicje.
Ja byłem cały czas z Asią. Od początku
Jezu, ta
Wchodzi ci na
meczu cały czas
presja!
ambicje.
mogłem cię, Asia, uderzyć.
Oh my god, oh my god, ta presja!
Przegrasz, Merka.
I cały czas bym uderzył Asię.
Jak mu ten.
Byliśmy od początku meczu praktycznie cały czas.
Boże, możesz kogoś nie zabić, ale masz cooldowna, rozumiem, tak z kimś biegasz na początku, dlatego później się rozdzielasz.
Co?
Halo. I się rozdzieliłeś od Merki, bo Merkę widziałam na storage'u. Jeżeli bym chciała, to bym mogła ją zabić od razu, bo ona nie wiedziała, tylko patrzyła na mnie i ja przed nią uciekałam w drugą stronę. A później ciebie mijałam w kafeterii i ty żeś zabił Maćka w Medbayu.
A ty biegłaś właśnie do kafeterii i też mogłaś zabić Maćka.
Jak ja biegłam z weaponsów.
Dobra, ja już zagłosowałam. <laughs> Ja już zagłosowałam.
No dziękuję, dziękuję.
O.
Janiku, dziękuję bardzo. Dziękuję. Jeżeli... To jest Peter, kuźwa. Jak mogłeś?
Tu musi być...
No dziękuję!
Yeah!
Gratki!
Brawo!
Słuchajcie, skanowałem się, a dziad do mnie
Ale rozkminiłam.
Tak.
podszedł, nie?
Jest!
Przepraszam, Tomku, że uwierzyłam, <clears throat> ale no niestety.
No, weź tak masz, słuchaj.
Peter, zdradziłeś się tym, kiedy powiedziałeś, że byłeś cały czas ze mną.
Przepraszam. Tak, on już
No bo byłem
A wiem, że tak nie było.
zdejmował maskę głupi.
cały czas z tobą.
<laughs> Nie byłeś cały czas,
A
On się tak
ty mały oszuście.
ty na mnie zagłosowałaś w pierwszym meczu, ale to...
wętem.
<laughs>
No.
Dajcie play again.
Ale jazda, Peter.
Ja jeszcze miałam wyrzuty sumienia, że na ciebie zagłosowałam, a okazało się, że co?
Wiesz co?
Ha! Miałam nosa od samego
No, no.
Ha!
początku.
Dobrze, Janiku,
O, jest i Guga.
Ja wam mówię, teraz SN będzie impostorem, na pewno.
dobrze.
Ja
O
A weź,
bym chciał w końcu
Boże,
Da się play again, okej.
być.
ale miałam ciśnienie, nie?
bo znowu mnie wyrzucą.
Ja mówię, kuźwa, odwalą mnie.
A ja tylko, słuchajcie, ja wyciszony jestem i mówię do widzów, nie? Ja mówię, Asia, Asia, zaufaj Gudze, zaufaj Gudze, Asia, błagam, zaufaj
Ja też.
Ale dobrze rozkminiłam, nie?
Gudze, nie?
Że patrzę, mówię, w storage'u mijałam Asię, a w kafeterii Petera.
Tak.
Mówię, oho, Peter zabił Maćka.
Tak. Asiu, chodź do nas, play again.
<laughs> Okej, lecę.
Peter, nieładnie.
I robimy jeszcze jednego mecza, także słuchajcie, startuję. Życzę wam powodzenia, moi drodzy. Zobaczymy, kto tym razem będzie impostorem.
No, powodzenia, słuchajcie.
SN będzie na pewno.
Tak.
Wyciszamy się.
No! <laughs> Ja nie mogę być! Nie! Nie, jeszcze nie, ja nie umiem kilować. No! <laughs> Ja nie ogarniam zbytnio, no nie. <laughs> Na pewno się podłożę jak jakaś marzanna na 21 marca. Nie jest, tylko ciepnął mnie w kosmos. <laughs> Ale wy przynajmniej będziecie mieć ubaw. Nie ma co brać życia na poważnie i na serio. I tak nie wyjdziemy z niego żywi, co nie? <laughs> Peter, mam tutaj potencjalną ofiarę losu. Maciuś, ale pokrzyżowałeś mi plany. Wyjdź. Ja cię proszę.
No i tak teraz, kurczę, nie mogę go jitnąć, bo Maciuś się skapnie, kto był z Peterem w adminie. Shit, teraz jest Wojtek. <laughs> Ja spróbuję Petera później jakoś zaciągnąć w odosobnione miejsce. Najlepiej takie z wentem. Wypróbujemy wenty. Cześć, Guga. <laughs> O, Peter. Moja potencjalna ofiara losu. Peter i jego adoptowany syn, którego taszczy na plecach zupełnie jakby na koncercie byli. <laughs> To jest zabawne. Maciuś pokrzyżował mi plana. Byłaby taka okazja, żeby go ciepnąć. Mówiłam, że nie umiem grać. <laughs> Jezu, wyśmieją mnie. Ja nawet nie wiem, jak się sabotuje. Na serio. Aż tak daleko w instrukcjach obsługi nie doszłam. <sighs> Cześć, Maciuś. Ja coś czuję, że będę najgorszą sabotażystką w tej grze ever. Wręczył mi nagrodę Darwina na zakończenie. Maciuś? Maciuś, stój! Please, naucz mnie być killerem w kosmosie. Królu złoty. Ja chcę twojej królewskiej cnoty. <laughs> Albo chociaż korony. May I kill you? Tak na próbę. Oddam ci pierworodnego mutanta. Nie, ucieka ode mnie. O, Maciuś, please. On się mną brzydzi, bo ucieka. What? Co to za spotkanie kółka wzajemnej adoracji? Szkoda, że nie można trzech osób na raz jitnąć. A, pies to gryz, no, znowu nic nie wyszło. Peter, czy możesz się zatrzymać na momencik? Ty i twój zielony syn, please? Czy są tu jacyś świadkowie? Tak, jest Tomek. <laughs> Peter, jeżeli mnie kochasz, to pozwolisz się zabić w ramach ćwiczeń. Nie rozumiesz, że muszę dać upust żądzy krwi? Ja mam te dni. Myślałam, że chociaż ty zrozumiesz. Więc poświęć syna swego zielonego i to mi wystarczy. <laughs> W sumie to ja powinnam sabotować, a nie strzelać kopytami, bo będę zajechana jak koń po westernie. No i tak mnie wystrzelał w kosmos, i tak mnie <laughs> wystrzelał w kosmos. O Boże. Ale i tak ten się śmieje ostatni, kto najwolniej kojarzy, więc będę to ja. <laughs> Więc jest jakiś plus tego ośmieszenia. No co? Kto się torbą urodził, ten walizką nie zostanie. I to jest fakt. <laughs> Zorientowali się.
Cóż to się wydarzyło się?
Okej, ja byłam w storage.
Czasem...
Starałam się <laughs> Chyba storage!
Tak, jasne. Ty od początku tego meczu <laughs> szykujesz na mnie nóż.
Nie chcę nic mówić, ale mam podejrzenia. Mam podejrzenia.
Ja przepraszam, że mam podejrzenia, chciałem
Ja też mam podejrzenia.
Jaki nóż?
powiedzieć, że mam Asię, tylko że
Ty od początku...
Ja tak
ona od
Znaczy,
latałam, że już się zgubiłam.
razu już byłam w story.
ja bym chciał powiedzieć tylko tyle, że
To nie było storage, Asia.
<laughs>
Dobra, przechodziłam przez storage.
tak.
Byłem z Peterem.
Jest bardzo słaby
Czy ja mogę tylko parsknąć?
Jest bardzo słaby sabotaż.
Maciek, ty nie możesz.
Ale słuchaj tego, byłem z Peterem i z Agnieszką.
Nieprawda. Ja jestem niewinna.
Weszła Asia, wyszła na dół, ja wchodzę na dół, tam zwłoki Agi i od razu była w storage'u.
Dobra, robicie to na własną odpowiedzialność.
Jakie Agi?
Znaczy, Boże, Maćka. Więc...
Byłam
Ja też patrzyłem na kamerę i Merka tak dziwnie chodziła.
Jak
No Asia,
Bardzo dziwnie.
dziwnie, bo ja się uczę mapy.
ty tak za mną od początku,
<laughs> No.
Hello, ja nie wiem, co się dzieje.
od początku szykujesz na mnie nóż, od początku za mną biegasz, a ja
Peter, ja od samego
Ja już
uciekam.
początku z tobą chodzę.
mam swój typ dzisiaj.
Wokół stołu się za mną ganiałaś.
O Boże.
Peter, ja od samego początku się ciebie
Popłakałem.
Byłam w storage'u.
trzymam.
Nie.
Ale od razu nikt nic nie powiedział.
<laughs>
A najlepsze jest to, że ona jest z nami w elektrykalu, nie?
Tak.
No hello, ja nie znam mapy. Przechodziłam, było storage, a później nie pamiętam, co było dalej.
Aż się posikam.
Asia, głosuj.
Mi się tylko podobało, że na samym początku nikt nic nie powiedział, ona od razu. Byłem w storage'u. To nie ona.
O!
Nie no, what the
Ojej.
O.
hell! Super.
Ale mi się jakbyśmy nie trafili.
Oj, też bym się śmiała, nie?
Jej!
O, brawo.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Asia z mną biegła, słuchajcie, przez pół mapy.
Ze mną jak biegała.
Przez pół mapy. I ja tak mówię na nagraniu, że kurde, słuchajcie, wcisnąłbym emergency, ale się boję, bo może to nie być ona, może to nie być Merka i tylko wykorzystam tą szansę.
What the hell?
I potem tak, wiecie, ja wybiegam z elektryczniaka, zrobiłem 3 taski, wbiega Esen, Peter i Guga, Asia biegnie za nimi, oni już weszli i ja dostaję nóż w plecy. Ja mówię, no nie wierzę!
O Boże.
Byłam w storage'u.
<laughs> To było
No
No, także moi drodzy,
genialne.
byłam!
dziękuję wam za dzisiaj. Była z nami Asia, Guga,
Byłam.
Byłam.
Peter, Wojtek
Byłem.
Byłem.
i król Esen.
Aha, na końcu byłem.
Ale powiedziałem ci król, co ci jeszcze źle jest?
No tak mi mówisz, przeważnie ty chcesz.
Aha, lowki, kicki, bezówki, buziakuję was. Wpadajcie na kanał do wszystkich. Buziaczki, trzymajcie się, cześć, mua, pa!
Pa!
Bye!
Pa.
Just made my day. You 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 made my day.